O, weźmy sobie więcej klocków, bo o ile wiem, w tych namiocikach można sobie wejść tego więcej. O kurde. Aha, to nie byłem ja. Biedak. Reanimacja. Nie, to się nie da reanimować. To za Battlefield. O, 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 jest zielonek. Ale dostałem od niego. Niezła czapa poszła. Więc jak już mówiłem, lamie. Coś się buguje troszkę w tym namiocik. To pewnie przez tamten klocek, co tam w nim siedzi. Postaram się to naprawić. O kurczę, co to za kret tam wychodzi? No, to pewnie nasz. A, o. Cóż to? A. Kolejny gwałciciel. No, tutaj mogę... To, to, to jest ten, co... Jak on ma? Tak, to on. To chyba on zgryfował tamtą wieżę. Dobrze, nacisnę F dwa, najwyżej się mylę. Sorry za to. No, już niedługo zadzwoni. Mam nadzieję, że wam się podoba ten film. Yy, piszcie komentarze, z jakich gier mogę nagrywać. Wtedy postaram się jakoś tę grę załatwić i byśmy mogli z niej nagrywać. Jakby coś Ace of Spades można spokojnie sobie kupić na Steamie. To nie jest aż tak drogo, opłaca się. Później zamierzam nagrywać z Crazy Machines albo z, z Robloxa, albo też możliwe, że z Minecrafta i jeszcze też. No już właśnie zadzwoniło. No i możliwe, że też z Blocklanda. A to już chyba mówiłem. Dobrze, musimy się już pożegnać. Widzimy się w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak już mówiłem, za wszelkie błędy i usterki najmocniej przepraszam. Więc jak już mówiłem, widzimy się w następnych odcinkach. Siema.